O, dzień dobry. Co byś chciał wiedzieć?
Jak się, powiedz mi, podoba Ci dzisiejszy rajd?
Jest pięknie.
Co Ty teraz robisz, mi powiedz?
Miało padać. <laughs> I nie pada, jest piękna pogoda.
Ale, jest, ale jesteś mokry.
Tak.
Jak to się stało?
Znaleź, znaleźliśmy wodę. <laughs> Skoro nie padało z nieba, to, to znaleźliśmy wodę i jest naprawdę fajnie. Świetne połączenie kąpieli, skajków, integracji. No i cóż, po prostu jest pięknie i fajowo.
Skajki, woda i błękitne niebo, czego więcej potrzeba.
O właśnie, no właśnie.
Zapra- zapraszasz, że tak powiem.
Takiego rajdu to jeszcze nie pamiętam dawno. <laughs> Dawno
Czyli warto.
Super.